Możemy potwierdzić, iż na polecenie zachodniopomorskiego pionu Prokuratury Krajowej zatrzymano Kamila L., pseudonim Budda oraz dziewięć innych osób.
Zobaczmy.
Kamil La Budda Budda zatrzymany przez policjantów Centralnego Biura Śledczego Policji. Absolutny breaking news, jest to najbardziej popularny polski motoryzacyjny youtuber. Dzisiaj w godzinach porannych został zatrzymany pod hotelem w Warszawie właśnie przez funkcjonariuszy C B S P. Co mu teraz grozi, za jakie czyny mógł zostać zatrzymany najprawdopodobniej ze swoją partnerką i kilkoma innymi osobami? Dzisiaj opowiemy sobie w tym odcinku. Ja jestem Bagiet, były policjant, mówię o służbach bez cenzury. Zapraszam na kolejny odcinek.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony, witam was w nowym odcinku. No spotykamy się w okolicznościach naprawdę niesamowitych, ponieważ Kamil Labudda, czyli Budda, został zatrzymany przez funkcjonariuszy Centralnego Biura Śledczego. I zdawać by się mogło, że chyba się już tego spodziewał, ponieważ żegnał się z widzami, ale zaraz tam, że dzisiaj nie ma przeglądu tygodnia, będzie najprawdopodobniej jutro, no ale temat jest tak gorący, że nie mogłem przejść koło niego obojętnie.
O właśnie.
Jako pierwszy w ogóle poinformował nas o tym dziennikarz Radia Kraków, czyli pan Patryk Łukasz Kubiak. Pilne! Budda siedem zatrzymany przez C B S Policji. YouTuber został ujęty wraz z kilkoma innymi osobami, został zabezpieczony jego majątek. Informacje nieoficjalnie potwierdzają źródła w policji. Czekam na oficjalne potwierdzenie C B S P.
Faktury nie wystawiam, ale dupę mogę.
I mogliśmy w ogóle przeczytać o tym też właśnie na Radio Kraków. Tam było nagranie pani rzecznik prokuratury rejonowej. No i w tym momencie informacja już jest absolutnie potwierdzona i przez rzecznika prokuratury rejonowej, i przez rzecznika prokuratury krajowej, czyli przez pana Nowaka, do czego sobie zaraz przejdziemy, i przez rzecznika Centralnego Biura Śledczego Policji. I dlaczego tak mówię o tym Centralnym Biurze Śledczym Policji, a nie po prostu, że zatrzymało Buddę policja, ponieważ jest to kluczowe do tego, o czym będę mówić zaraz, czyli za co Budda potencjalnie i te inne osoby mógł zostać zatrzymany. No i tutaj ta pierwsza wiadomość od Radia Kraków, która spłynęła z prokuratury.
Mogę potwierdzić, że w dniu dzisiejszym został zatrzymany Kamil L., znany polski influencer. Wraz z nim zostało zatrzymanych dziewięć innych e, osób.
Filip ogląda i sklej wary.
Sprawa będzie prowadzona przez Wydział Zamiejscowy Prokuratury Krajowej w Szczecinie. Jeśli chodzi o kwestię dalszych informacji, a więc dotyczących zarzutów, jakie przedstawiono zatrzymanym, to będziemy informować dopiero po zakończeniu czynności z tymi osobami.
Absolutnie potwierdza się z tym, co teraz już cztery oczy z dziennikarzem potwierdziła pani rzecznik prokuratury rejonowej.
Możemy potwierdzić, iż na polecenie zachodniopomorskiego pionu Prokuratury Krajowej zatrzymano Kamila L., pseudonim Budda oraz dziewięć innych osób. Na tym etapie nie udzielamy żadnych szczegółowych informacji na temat samej sprawy oraz zarzutów.
Dobra, ale patrzcie, Buda zawsze gadał, że będzie tworzył historię. Teraz pytanie brzmi, czy czy okłamał? Czy widzieliście kiedyś, żeby jakiś youtuber takie obrazki prezentował? Bo okej, może Pandora była głośna, ale czy zawinęli kogoś? No nie pamiętam. Także co by nie Budda słowa dotrzymał i historię do p*** stworzył.
Jakie mają zostać ogłoszone podejrzanemu.
I naprawdę piszą już teraz o tym wszystkie, wszystkie media od lewa do prawa, od mediów małych po media naprawdę ogromne, takie jak Onet, a sam Onet na ten temat pisze tak. Popularny youtuber Budda zatrzymany przez C B S P. Kamil L. został dziś przez nas zatrzymany w Warszawie, przekazało Centralne Biuro Śledcze Policji. Informacje na ten temat usłyszał dziennikarz Radia Kraków Patryk Kubiak. Komunikat w tej sprawie wydał rzecznik Prokuratury Krajowej, który potwierdził zatrzymanie Kamila L. oraz dziewięciu innych osób. Sprawą youtubera Buddy ma zajmować się Wydział Prokuratury Krajowej w Szczecinie. W ramach śledztwa prowadzonego przez zachodniopomorski pion P Z P K w Szczecinie zatrzymano dziś Kamila L., pseudonim Budda, oraz dziewięć innych osób. Prokurator przedstawi im zarzuty i przesłucha ich w charakterze podejrzanych. Szczegóły po zakończeniu czynności napisał na portalu X Przemysław Nowak, rzecznik Prokuratury Krajowej. Tutaj właśnie ten wpis Przemysława Nowaka możemy sobie zobaczyć. Nieoficjalnie wiadomo, że do zatrzymania doszło w Warszawie w pobliżu jednego z hoteli. W mediach społecznościowych pojawiło się nagranie, na którym widać, jak sprzed hotelu Warszawa w stolicy odholowywany jest samochód marki B M W. Zamieszczający film twierdzi, że to jedno z aut Buddy i wraz z nim prawdopodobnie zatrzymano także jego partnerkę Aleksandrę. W sieci pojawiła się też niepotwierdzona informacja, że do konfiskaty aut dochodzi również w innych miastach. I tutaj mamy właśnie takie nagranie z tej konfiskaty. Zostało to nadesłane do mnie przez jednego z moich słuchaczy.
Zobaczcie. Hotel Warszawa, B M K Buddy, brana właśnie na hol przez C S B. Proszę, tu jeden. Tam nagrywa całą akcję drugi. A przed chwilą z hotelu Warszawa pani Grażynka w asyście e, policji C B S P, tak? Została wyprowadzona do takiego samochodu, który już pojechał, a ten pewnie czeka na Kamila. Ale gruba akcja.
A auta są konfiskowane między innymi też z Gliwic, z M G P w Gliwicach, Portowa Gliwice, C B S, Policja i lawety auta wywożą. I teraz mogliśmy przeczytać, że zatrzymana najprawdopodobniej została też Aleksandra, czyli partnerka Buddy, no i przewija się też tu coś takiego jak M G P. Dlaczego te dwie osoby są takie ważne dla całej sprawy? Może tutaj nie będę parafrazować filmiku Barankiepa i w ogóle całej strony Budda
O ch- że Baran Kiep został tutaj zacytowany, to grubo.
siedem siedem siedem, dam wam linki do tego, bo tutaj naprawdę Baran Kiep zrobił fenomenalną robotę, jeżeli chodzi o rozbiórkę Buddy na atomy, w takim sensie przenośnym, w sensie jego całej osobowości, więc zapraszam na sylwetki polskich gangsterów Baran Kiep na całe trzy części, właściwie cztery, bo najpierw był taki krótszy filmik o Buddzie, potem był trzyczęściowy, więc zapraszam, jeżeli ktoś chce sobie przybliżyć sylwetkę Buddy, ale ja tutaj może tak w dużym skrócie powiem w ogóle, o co chodzi, zarysuję wam całe te kontrowersje.
O co chodzi całe te?
No tutaj Budda woził się z ludźmi, którzy można powiedzieć mają wątpliwą reputację, między innymi w Monako, niektóre tamte osoby miały być zamieszane w ogóle w różne grupy przestępcze, to też sobie możecie zobaczyć na tej stronie. To generalnie te, te screeny, które teraz będę wam wrzucać, pochodzą właśnie ze strony Budda siedem siedem siedem. I tutaj między innymi chodzi o to, że właśnie wypożyczalnia sześć sześć Rent Katowice miała robić machloje z kolizjami samochodów. Nagle ci ludzie, którzy wypożyczali
O właśnie, to też jest, to też jest bardzo ciekawy temat. Jak już jesteśmy tutaj, to teraz się zatrzymamy, bo przytoczę wam jedną rzecz. Czerwone auto mm, azjatyckie Supra, właśnie. Toyota Supra Budda. Pamiętacie, w tamtym okresie Budda jeszcze nie był aż tak spopularyzowany, ale pamiętacie taką akcję, jak Budda powiedział, że ktoś, kto pożyczył jego samochód, rozbił, rozbił go i uciekł z miejsca zdarzenia? Kierowca uciekł, okazał się Ukraińcem, uciekł na Ukrainę. Ja absolutnie niczego nie zarzucam, wiadomo, ale z tego, co słyszałem, to często tak się robi, że się bierze Ukraińca i Ukrainiec znika na Ukrainę, przynajmniej tak się robiło, jak wojny nie było.
samochody miały znikać, ale na konto sześć sześć Rent miały wpływać pieniążki z ubezpieczeń samochodów. Niektóre samochody miały parę kolizji w krótkim czasie. Następnie była fotowoltaika, inne dziwne biznesy Buddy, niektóre w ogóle założone właśnie na jego Grażynę tak zwaną, czyli na Ole. Z kolei inne rzeczy miały być brane na Buddę, ale tak naprawdę Budda tego nie prowadził. No generalnie pachnie tutaj byciem słupem i ze strony Aleksandry, i ze strony Buddy. Następnie były loterie, wokół których też jest mega dużo kontrowersji, między innymi to, i to w ogóle mi zryło beret, bo ja o tym nie wiedziałem. W sensie wiedziałem, kto to jest Budda, mniej więcej to kojarzyłem, wiedziałem, że tam są jakieś kontrowersje wokół niego grane, ale i to też jest na filmie Baran Kiepa, to w jaki sposób on wręcz namawiał młode osoby, żeby tak naprawdę fałszowały fakt wzięcia udziału w loterii i rejestrowały te losy na starszych braci, na rodzinę, ale dawały mu pieniążki, no to mnie to aż wywaliło dosłownie z butów, więc naprawdę polecam te filmy. No i M G P
Właśnie mówiłem wam, że to też jest jedna z możliwości, że właśnie przez to, że, bo wiesz, jakby, okej, prawo handlowe w Polsce jest napisane w sposób bardzo specyficzny, ogólnie tak szczerze to do jest moim zdaniem, ale to, to, to już jest oddzielny temat. Uważam, że jest totalnie źle zrobione. Jak ktoś by się zagłębił w historii, kiedy, kiedy to prawo było u, u, ustalane i tak dalej, to jakby można z łatwością dojść do wniosku, dlaczego jest w takim, a nie innym stanie. Nie jest no, najlepiej sporządzone, ale to inny temat. Loterie są w stanie omijać prawo w taki sposób, żeby były legalne, ale nigdy, jak mniemam, nie będą legalne dla osób poniżej osiemnastego roku życia. Wiesz, jakby w Polsce też są legalne, możesz pójść do k***a, wejść do niego i zagrać, ale nigdy nie zostaniesz wpuszczony, jeżeli ktoś nie sprawdzi twojego dowodu osobistego. Namawianie dzieci, osób nieletnich do tego, żeby, jawne namawianie, żeby wzięły udział w takiej loterii, też może być już podpinane pod łamanie prawa, więc strasznie mnie to dziwi, bo nie jestem w stanie uwierzyć w to, że takie jest w stanie aż tak diametralnie wpłynąć na przychody z loterii. W sensie nie było mu to potrzebne, uważam.
Garage. Jeżeli chodzi o M G P Garage, to tutaj ta sprawa z M G P Garage naprawdę, naprawdę jest bardzo gruba, ponieważ wokół całego M G P Jest mega dużo kontrowersji, włącznie z tym, że mieli brać udział w po prostu kradzieżach samochodów, dorabiając kluczyki do samochodów, które zostały u nich na usługi detailingowe. Słuchajcie tego. Film opublikowany na kanale Szalony Podcast skupia się na wyjaśnieniu przeszłości Bartłomieja Glinkowskiego, opisując jego rolę w procederze kradzieży samochodów w okolicach dwa tysiące dwunastego roku. Wówczas to na jego myjni samochodowej
Pamiętacie, jak była afera z Glinkowskim i Budda się go wyrzekł, twierdząc, że o niczym nie wiedział? Ja wam wtedy mówiłem na live'ach, że jest to niemożliwe, zwłaszcza że dobrze się znali i Budda, ja wiem, że nie mam na to dowodów, ale wiem na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, że Budda wiedział. Być może dojdzie do takiej sytuacji, że Budda wyjdzie z aresztu, okaże się, że go złapali, nie zrobił nic złego i tak dalej, i tak dalej, nie wiem. Co nie zmienia faktu, że wiedział.
w samochodach montowano również nadajniki G P S, co pozwalało na śledzenie ruchu pojazdów i łatwe dokonanie kradzieży. Gdy sprawa ujrzała światło dzienne, Bartłomiej Glinkowski uniknął wówczas więzienia, decydując się na współpracę z policją i przekazując organom ścigania zeznania obciążające swoich wspólników. No już nie taki czarno-biały ten Budda chyba jest, prawda? Ale tak jak mówię, nie będę tutaj wam opowiadać filmów Barankiepa i strony Budda siedem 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 C C. Zapraszam po prostu do tego, linki będziecie mieli w opisie filmu. W każdym razie jest tam zamieszanych parę osób, w tym partnerka Buddy, Budda i między innymi Bandura. A swoją drogą przypominam,
Bandura? Jak Bandura?
jest tam zamieszanych parę osób, w tym partnerka Buddy, Budda i między innymi Bandura. A swoją drogą przypominam, że brały w tym udział też takie osoby jak na przykład Oj Wojtek i, i Sabu, mówię tutaj o loteriach, więc sprawa może być rozwojowa. Trochę zdziwiły mnie, powiem wam, te nieścisłości w newsach, ponieważ czytamy najpierw na właśnie tej stronie, która dostarczyła nam tą informację, że Centralne Biuro Śledcze Policji zatrzymało Kamila Buddę, wraz z nim zatrzymano dziewięć osób. Po czym czytamy na Onecie, że prowadziliśmy czynności, które doprowadziły do zatrzymania dwóch osób i sprawę nadzoruje Szczeciński Wydział Zamiejscowy Prokuratury Krajowej, a następnie Przemysław Nowak pisze nam, że w ramach śledztwa prowadzonego przez Zachodniopomorski Pion P Z zatrzymano Buddę oraz dziewięć innych osób.
Nie wiem właśnie, o co chodzi.
Więc o co chodzi? Ale wydaje mi się, że po prostu jest tak, że to może C B S P, akurat to, które robiło realizację w Warszawie, prowadziło sprawę tylko tych dwóch osób, a resztę sprawy prowadzi właśnie ten zamiejscowy Wydział Prokuratury Krajowej w Szczecinie. Według mnie było tak. Może nie jest to jakieś przekłamanie, tylko po prostu jest jakaś nieścisłość w przekazie medialnym. W sensie pewnie się C B S P nie dogadało z prokuraturą krajową, żeby przekazać do mediów jakąś taką zbiorczą informację i teraz mamy pewne nieścisłości. Ja też tak powiedziałem w ogóle w TikToku, że zostały zatrzymane dwie osoby, ale tak naprawdę były zatrzymane dziewięć osób, więc tutaj C B S P, no, bo podałem przez was nie do końca prawdziwe info, <laughs> jeżeli chodzi o to, także bardzo przepraszam, no ale teraz prostuję. No i teraz co grozi Buddzie?
Ale teraz dobre pytanie zadał.
Jeżeli chodzi o to, to kiedy usłyszałem o C B S P i właśnie dlaczego powiedziałem, że to jest ważne, że zatrzymali go policjanci Centralnego Biura Śledczego Policji, a nie tam policjanci z jakiegoś wydziału kryminalnego, czy po prostu policjanci Po prostu zwyczajna policja, zwyczajna tak w cudzysłowie, no bo C B S P to też policja. Ponieważ policjanci C B S P, czyli Centralnego Biura Śledczego Policji, z samych swoich ustawowych obowiązków, z tego co jest zawarte między innymi w ustawie o policji, realizują zadania z zakresu ścigania ludzi, którzy odpowiadają za uczestnictwo w zorganizowanych grupach przestępczych. Dlatego to jest ważne, ponieważ widziałem już w internecie jakieś hipotezy, że Budda był zatrzymany za jakieś wały podatkowe, był zatrzymany właśnie, to to jest w ogóle dla mnie kuriozum, że był zatrzymany tam za jakieś nielegalne prowadzenie loterii. Słuchajcie, samo prowadzenie loterii, tak zwanej loterii fantowej, czy tam w ogóle jakichś takich gier losowych bez zezwolenia, to jest zagrożone jakąś śmieszną karą i tak naprawdę faktycznie stanowi to czyn
Tak, tak jak wam mówiłem, jest to śmieszna kara. Budda przecież zrobił źle pierwszą loterię i dostał za nią jakąś karę rzędu czterdziestu tysięcy złotych. Nie oszukujmy się, jest to kara niewielka. Ogólnie za promowanie gier hazardowych w Polsce w pierwszej kolejności dostajesz prawie zawsze kary finansowe. Kary finansowe. Nie zawinął cię za coś takiego. Więc ten temat jest na sto procent grubszy i wielowarstwowy. Tam na pewno wchodzą jakieś dziwne powiązania w grę i jakieś tematy, kurwa, o których nie mówią. Loteria to jest wierzchołek tej góry lodowej, sto procent.
zabronione i Budda mógłby za to odpowiedzieć, ale gwarantuję wam, że jeżeli by to chodziło tylko o to, że Budda tam zrobił jakąś loterię nielegalnie i coś tam komuś rozdał, nie zgłosił tego tam do jakiegoś organu, który się zajmuje grami losowymi,
Poza tym to zrobił. Te loterie miały zezwolenie na sto procent.
liczbowymi, to nie zatrzymywałoby go C B S P. Według mnie przynajmniej tak jest. Jeżeli chcecie sobie poczytać o prawie podatkowym i o tym, co grozi, jeżeli będziecie walili pręta na podatkach, to zapraszam do kodeksu karnego skarbowego, bo szczerze mówiąc ja się na skarbówce za bardzo nie znam i nie będę wam tutaj mówić o karuzelach vatowskich, o jakichś oszustwach podatkowych, po prostu gówno o tym wiem. Odsyłam do osób, które się tym zajmują, między innymi do policjantów, którzy zajmują się przestępstwami gospodarczymi, no albo do samo, no albo do samodzielnego zapoznania się z kodeksem karnym skarbowym. Ja nie mam zamiaru tego robić, bo jest to chyba jedna z najnudniejszych rzeczy na świecie, jakie można robić. Ale, ale, ale chciałbym wam tutaj zwrócić uwagę na inny
Ja wiem tylko tyle, że podobno jak ktoś kręci lody na wacie, to są, to mają przejebane, nie? Że jak sobie nie zapłacisz jakiegoś podatku za coś czy coś, to tam dostaniesz jakieś kary, płacisz kary, jest git, jesteś na wolności.
artykuł, którym to artykułem C B S P już mogłoby się zainteresować, a biorąc pod uwagę współpracę Buddy z różnymi osobami, które między innymi były oskarżane o kradzieże samochodów, które między innymi gdzieś tam były oskarżane czy podejrzewane o inne rzeczy, między innymi o zorganizowaną przestępczość, to
Jeden ziomek też był podejrzewany właśnie o to, że kręcił wały na wacie, nie? To jest ten gość z Monako, do którego on po, po, poleciał i sobie jego samochodami jeździł i krzyczał, jaki to super k***a ziomek nie jest.
artykuł dwieście pięćdziesiąt osiem kodeksu karnego mówi nam o tym, że kto bierze udział w zorganizowanej grupie albo w związku mającym w celu popełnienie przestępstwa lub przestępstwa skarbowego, podlega karze pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do lat ośmiu.
Jeżeli grupa albo związek określone w paragrafie pierwszym mają charakter zbrojny albo mają na celu popełnienie przestępstwa o charakterze terrorystycznym, sprawca podlega karze pozbawienia wolności od roku do lat dziesięciu. Kto grupę albo związek określony w paragrafie pierwszym, w tym mający charakter zbrojny, zakłada lub taką grupą albo związkiem kieruje, podlega karze pozbawienia wolności od lat dwóch do lat piętnastu. No tego ostatniego to jest o terroryzmie, to już sobie może darujemy. Czy to nie brzmi prawdopodobnie, jeżeli sobie poskładamy klocuszki pod tytułem C B S P, pod tytułem kontakty Buddy, pod tytułem te wyjazdy za granicę, pod tytułem rejestrowanie samochodów niby na niego, ale nie do końca i w ogóle ten cały anturaż, który się wokół niego zrobił pod sam koniec i jeszcze to, że Budda teraz żegna się w ogóle z nami, organizuje
Przede wszystkim zacznijmy od jednej rzeczy. Czy ja wierzę w to, że Budda, skoro zarobił osiemdziesiąt baniek na loterii, to wziął osiemdziesiąt baniek w kieszeń? Nie. Ja myślę, że musiał się grzecznie podzielić pieniędzmi.
loterię. Wczoraj była loteria kończąca całą działalność internetową Buddy i w ogóle, że Budda się żegnał ze swoimi tam słuchaczami, widzami i że Budda w ogóle mówił, że od pewnego czasu czuje się źle w internecie i że chce zniknąć. Czy nie układa nam się to w jakąś spójną całość? Ja nie mówię, że tak było, bo tak naprawdę
Z jednej strony układa się spójną całość, z drugiej, z drugiej strony nie ma to totalnie znaczenia, bo nie ma to totalnie sensu, bo jak się żegnasz w internecie, to chyba jest oczywiste, że policja będzie chciała cię zawinąć, bo szykujesz się do tego, żeby kurwa opuścić pokład. Raczej nie powinieneś o tym mówić, tylko po prostu spalić.
nie mamy jeszcze oficjalnego info i wydaje mi się, że oficjalnego info do czasu postawienia zarzutów nie będziemy mieli, a postawienie zarzutów wcale aż takie proste nie jest, no chyba że mają już tak zgromadzony materiał dowodowy gruby przeciwko Buddzie, że jutro się czegoś dowiemy, no to wtedy wrzucę to w przeglądzie tygodnia i będzie perfekto. Tą drogą będzie teraz mniej więcej taki tygodniowy przestój z filmikami, bo po prostu wyjeżdżam na wakacje za granicę i nie będę, no nie chcę, nie chcę po prostu tam siedzieć nad filmami, musicie mi to wybaczyć, ja też muszę odpocząć, nie chcę powiedzieć, że od was, ale od filmów.
O ty skurwysynie!
Więc jeżeli by to była prawda, to Buddzie w tym momencie groziłoby nawet piętnaście lat pozbawienia wolności. I to jest jeszcze tak, bo ja mówiłem o tych podatkach i mówię, że ta zorganizowana przestępczość jest dla mnie dość prawdopodobna. Żebyście nie zrozumiecie mnie źle, można organizować przestępczość właśnie w taki sposób, o takim charakterze, robiąc wały na podatkach, bo też umówmy się, w dzisiejszych czasach to już nie są czasy takiej twardej przestępczości, tylko właśnie te wszystkie zorganizowane grupy przestępcze albo większość, to opierają się na tym, że się robi wały na podatkach, więc ja nie mówię tutaj, że to musiała być gangsterka na zasadzie jeździli tam, zbierali haracze i w ogóle kazali kopać ludziom groby w lasach swoimi własnymi rękami. Nie, nie o to chodzi. Teraz właśnie grupy przestępcze prowadzi się w ten sposób, że się robi jakieś wyłudzenia na wacie i tak dalej. Ja nie mówię, że to było tak, natomiast też chcę, żebyście wiedzieli, że to wszystko można ze sobą połączyć. Świat przestępczy jest bardzo plastyczny, <laughs> jeżeli chodzi o to i nie znosi próżni, jak widać. Pora na najmniej konkretną część mojego filmu, mianowicie ploty, domysły i wszystko inne, co możemy sobie przeczytać na Wykopie i na X-ie. <clears throat> Pierwsza sprawa, można podejrzewać, że Budda w ogóle planował spierdolkę i że on już o tym wiedział, że coś się dzisiaj będzie święciło. Wrzucił między innymi taką foteczkę ze swoją partnerką. trzynastego dziesiątego dwa tysiące dwudziestego czwartego, koniec pewnego etapu, ewidentnie jest tutaj w jakiejś windzie z walizką i gdzieś sobie jedzie. Rozumiem osoby, którym się wydaje to, że Budda chciał gdzieś uciec i dla mnie z perspektywy Buddy jest to dość logiczny krok, że wie, że C B S P chce go zatrzymać, więc chce
Czy ja, ja, ja słyszałem, że planuje zawijkę, w sensie, że z internetu i prawdopodobnie dziś wyjedzie, ale no nie, no to sensu nie ma. Nie ma sensu.
jak najszybciej wyjechać z kraju. Natomiast z drugiej strony, jeżeli by się czegoś spodziewał i miałby chociaż troszeczkę więcej oleju w głowie, to zrobiłby to dużo, dużo wcześniej, a nie wtedy, kiedy już ta realizacja miała zostać na nim przeprowadzona.
No i po cichu.
Sprawa kolejna. Możemy tutaj w ogóle mega dużo jakichś komentarzy dziwnych przeczytać, ale samiec alfa między innymi pisze tak. Wśród zatrzymanych Budda, Grażynka, M G P Ekipa, Isamu, Bungie, Detailer, Oj Wojtek. Jeżeli to jest prawda, no to będzie naprawdę grubo. Zobaczymy. Ja się postaram gdzieś tam wam wrzucać info na mój kanał nadawczy, nawet jak będę na wakacjach zagrani.
To już wiemy, że nie jest to prawdą.
Wszyscy, którzy znali kiedykolwiek Buddę albo obejrzeli go w internecie, są zatrzymani. Także nie wiem, czy wiecie, ale też możecie być zatrzymani. Ja bym się na waszym miejscu trochę popatrzył za plecy, czy tam już jakiś funkcjonariusz C B S P za wami nie stoi. No takie ploteczki teraz chodzą. Co ja
Widzowie, to są plotki, to jest nieprawda, nie zostały te osoby zatrzymane. Zatrzymany został tylko i wyłącznie Budda i M G P Garaż. I tym, tym, tym podsumowaniem, kurwa, kończymy temat Buddy, bo tu nie ma już o czym pierdolić. No w sumie zostały przemielone ciągle te same wątki.